Czy latarką o odpowiedniej mocy bylibyśmy w stanie w sytuacji awaryjnej rozpalić ognisko, w tym wypadku papier? Oczywiście maleńka breloczkowa latarka będzie miała zbyt małą moc, natomiast pomyślałem, że najpotężniejsza latarka, jaką mam, czyli tutaj szesnaście tysięcy lumenów oraz latarka o najpotężniejszej pojedynczej diodzie, czyli ArmytekWizard C dwa Pro Max, czyli cztery tysiące lumenów, podołają temu wyzwaniu. I jak właśnie widzieliście, sama moc to nie wszystko. Tutaj mamy szesnaście tysięcy lumenów podzielonych na sześć diod i niestety nie mamy odpowiedniej temperatury, która byłaby w stanie podpalić papier. Za to Armytek papier przepala jak złoto. Niestety nie uzyskałem płomienia, mimo tego, że próbowałem i na wizji, i off-screen, nie udało mi się tego zrobić. Zatem mój wniosek jest taki. Latarki będą potrafiły podpalić jakieś materiały, tylko to zależy właśnie od latarki i od materiału. I dopóki nie zrobicie tego w sprzyjających warunkach i nie wypróbujecie tego na sucho, to nie będziecie tego w stanie na pewno zrobić w sytuacji awaryjnej.